Rosja płaciła za osiem gwiazdek i ataki na prezydenta Dudę. Rosyjski wywiad płacił za ataki personalne na prezydenta Polski, a także za promowanie hasła Jeb ciepis. W mediach przedstawiono dowody z działań służb specjalnych świadczące o tym, jak rosyjskie służby próbowały wpływać na zmianę władzy w Polsce w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rozpracowywano grupy dywersyjne działające na zlecenie rosyjskich służb specjalnych. Rosja wymyśliła i sponsorowała hasło osiem gwiazdek. Wszystko na to wskazuje. Pokazano screenshoty rozmów dywersantów z ruskimi zleceniodawcami, którzy zlecali malowanie na ścianach hasła osiem gwiazdek. Dostawali nawet koordynaty. Rosjanie zlecali działania mające wpływać na decyzje wyborcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wskazując wprost swoje zamiary na chęć zmiany tamtego rządu na inny. Robiono to na masową skalę. Na zdjęciach rozmowa jednego z dywersantów ze zleceniodawcą, instrukcja, jakie hasło malować w różnych częściach miasta. Potem odsyłali dowody w postaci zrobionych zdjęć.
Rosja już tu jest. Jej największym sukcesem w Polsce jest PiS.
Gdyby Gazprom rok temu odmówił sprzedaży paliw do Polski, to byłaby sankcja na Polskę. Jeżeli my dzisiaj odmawiamy kupna od Gazpromu, jest to dokładnie taka sama sankcja, którą sami na siebie nałożyliśmy. Rosja się śmieje z nas, proszę państwa. Jak wy rozumujecie? Dostaliście wariactwo mam tam na punkcie Rosji.